Witam, tu Maksiolek zero dziewięć zero. Dzisiaj będziemy robić koktajl challenge. To jest bardzo obrzydliwe i niedobre. <clears throat> Koktajl challenge jest robiony z różnych rzeczy. Na ba- ja dzisiaj zrobię na bazie wody i mleka sojowego. Dodatki będą tak. Sos z owoców leśnych, masło i najgorsze ketchup. Najpierw zajmiemy się od nalewania wody. Troszkę, nie za dużo. No na razie. A, kubeczek może być takiej pojemności, może być mniejszy, większy, jak to, jak ktoś woli. Yy, teraz wlejemy trochę mleka. Czyli nawet, nawet trochę słodkie. Mleko sojowe. Dobra, nic, ktoś płakał na podwórku. Dobra, lejemy sos, sos leśny. Żeby był jakiś smaczek taki fajny. Ketchup, masło dajemy na koniec. O fu, jaka to kupa. O, teraz ja obrzydliłem. I na koniec masło. Muszę się jakąś miseczkę odpowiednio pomieścić, jeszcze wypić. <laughs> Będę najgorszy wypić to. I masełko. A i o, jakby co? Jeżeli chcecie to zrobić, to robicie to na własną ofu odpowiedzialność. Jaki to kolor ma śmietnowaty, znaczy zapachu jeszcze nie czuję. Ja to jeszcze podgrzeję. O fu. To już jest niedobre. Nie no, łyżkę umyjemy. Na szybkiego. Raz, dwa, trzy, kurwa. Za mocne ciśnienie dałem.
Dobra, składniki chowamy. I widzimy się po krótkiej... Witam po krótkiej przerwie. No, wygląda to tak trochę dziwnie. Pokażę nawet kam... To wygląda o tak. Piję to dla was. Oj, oj, oj. Piję to dla was, moi fani. Zdrówko. Nawet dobre. Nie jest takie dobre. Gorące trochę. Żegnam się z wami, Maksiolek.